Cześć, macie taki problem, że nalewacie paliwa, zakręcacie korek, a z tyłu wydobywa się paliwo i nie widać, skąd to paliwo ucieka. Już Wam mówię, co trzeba sprawdzić i zrobić. Prawdopodobnie wypadł Wam odpowietrznik zbiornika paliwa. Odpowietrznik jest jednokierunkowy, ma zassać powietrze do środka zbiornika, kiedy tego paliwa nam ubywa, zastępuje się powietrzem. Kiedy on wypadnie, no to zostaje nam po prostu otwór i przez ten otwór wydostaje się paliwko. Jeżeli chodzi o ten odpowietrznik, jest on stosowany w pilarkach serii 300, serii 100, serii 400 i serii 500. Tu siedzi on ładnie. Jeżeli on samoistnie wypadnie, to znaczy, że sobie wybił otwór, czyli wsadzając nowy odpowietrznik też może wypaść. Dlatego polecam zastosowanie kleju dwuskładnikowego. Cieniutką warstwę nakładamy, aby tylko nie na samym koniuszku, bo może nam zalać tutaj sam odpowietrznik. Czyli tutaj w koło cienką warstwę wtykamy odpowietrznik i sprawa załatwiona.